Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. W obwodzie charkowskim Rosjanie wyczyścili już kocioł w centrum samego Kupiańska. Podobno części Ukraińców udało się uciec, część się poddała. W każdym bądź razie walki toczą się tutaj już na przedmieściach południowych miasta, a prawa strona dalej się ewakuuje. Natomiast w obwodzie donieckim Rosjanie ruszają z kolejnym atakiem w kierunku Siewierska, tym razem od południa, a zajęli już tutaj miejscowość Now- Nowomarkowo. W momencie, gdy Rosjanie są już pod samym Siewierskim od północy, no to utrzymywanie tak daleko wysuniętych pozycji zwyczajnie mija się z celem, więc ja bym tutaj obstawiał, że to po prostu Ukraińcy rozpoczęli taki mini odwrót na z góry upatrzone pozycje. Financial Times opublikował artykuł, gdzie powiedzieli, iż Ameryka już od kilku miesięcy koordynuje z Ukrainą ataki na rosyjską infrastrukturę naftową. To jest tajemnica Poliszynela, tylko teraz jak zwykle. Pytanie, po co oni o tym teraz publicznie mówią? Ano po to, by zapewne sabotować wszelkie możliwe negocjacje. Bo jeżeli to Ameryka jest temu wszystkiemu winna, no to siłą rzeczy Rosja musi odpowiedzieć i tak się nakręca ta spirala przemocy. Rosjanie, udając Greków, próbują dać Trumpowi możliwość wyjścia z całej, z całej tej sytuacji obronną ręką. Co prawda niewiele to daje, bo Amerykanie to raczej widzą dyplomację jako słabość, no ale jest to jakby nie patrzeć spójne z dotychczasową polityką Kremla. Mamy podpisaną nową umowę handlową z Ukrainą. Niszczenia polskiego rolnictwa ciąg dalszy. Ukraińskie koncerny nadal mogą wwozić wszystko bez żadnych ceł i oczywiście bez żadnych standardów. W sumie niczego więcej się od Unii nie spodziewałem, chociaż co gorsze nie słyszę już nic o protestach rolników. Albo ich nie ma, albo blokada medialna w końcu zadziałała. A mimo wszystko te protesty coś tam dawały. Co ciekawe, nasi podobno mieli być jednym z tych państw, które najbardziej w ogóle zabiegały o tę umowę. Ale mamy i dobrą wiadomość, bo ruszyły już pierwsze ekshumacje na Wołyniu. Długo musieliśmy czekać na coś, co powinno być oczywistością, no ale w końcu się doczekaliśmy. Jak dla mnie, oprócz tego, że obrazuje to, jaki stosunek ma do nas Ukraina, to pokazuje to również, że presja na rząd ma jednak sens. Bo umówmy się, gdyby Polacy się o to nie dopominali, to nikt by od nas z rządu palcem nie kiwnął. Więc jednak coś tam ten tak zwany suweren jest w stanie osiągnąć. Niewiele, na pewno nie tyle, ile nam się wmawia, ale zawsze coś. Choć umówmy się, to jest dopiero początek. A jeżeli spoczniemy na laurach i przestaniemy dalej drążyć temat, no to nasz rząd zapewne zrobi wszystko, by się z tego koniec końców wycofać. Bo na tę chwilę ekshumację mamy w jednej wiosce, a wiosek dotkniętych przez U P A były setki.
Amerykanie mają teraz bardzo twardy orzech do zgryzienia, ponieważ, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, Chiny wprowadzają ograniczenia na metale ziem rzadkich, a co gorsza, podobno nie chcą od Amerykanów odbierać telefonów w tej sprawie. Co prawda na tę chwilę spotkanie Puchatek-Trumpek nadal ma się odbyć, choć tak jak powiedziałem, Chińczycy póki co się nawet do całej sytuacji nie chcą za specjalnie odnosić, co z kolei sugeruje, jak dla mnie, że zwyczajnie nie zamierzają się z tego wycofywać. No bo i w sumie po co? Przeanalizowałem sobie krótko listę firm, będących zresztą częścią tej chińskiej czarnej listy. No i są to prawie wyłącznie firmy z branży zbrojeniowej. Dwie to firmy związane jeszcze z tak zwaną analizą danych i jest jedna firma, powiedzmy cywilna, która produkuje lasery przemysłowe. Czyli krótko mówiąc, no oni wycelowali w samo serce kompleksu militarno-przemysłowego. I jak dla mnie to jest taka próba swego rodzaju regime change na zachodzie. Tylko reżim jest tu rozumiany nie jako ten rząd formalny, a właśnie deep state. Bo teraz głównymi napędowymi światowych konfliktów no to są przedstawiciele właśnie branży zbrojeniowej. To oni opłacają polityków, którzy tworzą kolejne konflikty, w ten sposób tworząc popyt na nową broń. Tylko teraz mam pytanie, co będzie, gdy firmy nie będą w stanie fizycznie produkować tej zamówionej broni? No na logikę, jak nie będą mieli fizycznej możliwości sprzedawać broni, to nie, to nie będą mieli wtedy też interesu w zwiększaniu na nią popytu. A to by nam eliminowało właśnie główną przyczynę konfliktów. Jak już jesteśmy przy kompleksie militarno-przemysłowym, to w Wielkiej Brytanii mamy skandal z Borisem Johnsonem w roli głównej. Otóż wyszło, że za namówienie Zełenskiego do zerwania porozumienia z Rosją na samym początku wojny ówczesny premier miał dostać milion funtów w gotówce. Łapówy oczywiście. No co więcej, sam darczyńca, który to w ogóle wtedy z Borisem pojechał na tę Ukrainę, jest współwłaścicielem firmy produkującej drony, która to tego samego roku dostała osiemdziesiąt milionów funtów w kontraktach związanych właśnie ze wsparciem militarnym Ukrainy. I niby nie jest to coś, czego by się człowiek nie spodziewał, ale i tak boli. Choć szczerze mówiąc, jak dla mnie to Johnson się słabo cenił. No bo raz, że jest premierem, dwa, przerwanie procesu pokojowego i de facto rozpętanie wojny od nowa to coś, za co należałoby się moim zdaniem troszkę więcej niż milion funtów. Pytanie, czy komuś za to w ogóle coś się stanie. No osobiście sądzę, że nie za specjalnie, no ale kto wie, teraz Johnson jest tak naprawdę, no jest nikim, więc możliwe, że zostanie po prostu kozłem ofiarnym, bo umówmy się, nie była to jedyna osoba, która na tym konflikcie zarobiła.
Wracając na chwilę jeszcze do państwa środka, Marco Rubio przypierdzielił się do rzekomego prześladowania chrześcijan w Chinach. Wiadomo, na czymś trzeba tę swoją propagandę antychińską oprzeć, no a oficjalnie ten rząd to jest najbardziej chrześcijańskim rządem w dziejach świata. Co prawda sam jeden Trump łamie codziennie każde z dziesięciu przykazań, no ale zawsze można to przykryć solidną warstwą memów wygenerowanych przez A I z jego ukochanej Doliny Krzemowej. Oficjalnie chodzi o zatrzymanie pastora będącego przywódcą jednego z nieuznawanych przez państwo chińskie kościołów protestanckich. Jego rodzina, co ciekawe, mieszka w ogóle w Stanach Zjednoczonych. Ja bym się nie zdziwił, jakby Amerykanie używali właśnie takich duchownych jako agentów wpływu. W końcu religia jest naprawdę potężnym narzędziem, a Amerykanie są pod tym względem mistrzami. Paweł Durow, założyciel Telegrama, publicznie opierdziela władze europejskie za wprowadzanie cenzury w sieci. Oczywiście władze europejskie nie pozostają dłużne, a z mediów głównego ścieku już wypływa na niego samo gęste. Zabawne jest to, jak w artykule, w, jak w artykule, w którym się dowiedziałem jedną, o tym dowiedziałem, jedną z pierwszych myśli dodanych przez autora było to, że Paweł nie wspomniał nic o Rosji ani o Chinach. A szczególnie to pierwsze, biorąc pod uwagę, że on dosłownie uciekł z tego kraju, to raczej no trudno go oskarżać o bycie ruską onucą, a jednak ktoś to robi. Po pierwsze to, że ktoś inny robi coś powiedzmy złego, to nie jest żadne usprawiedliwienie. Po drugie, to my mamy być podobno tą jasną stroną mocy. Człowiek uciekł ze swojego rodzinnego kraju, spalił tam mosty, myśląc, że na zachodzie jest wolność i swoboda, a tutaj się okazuje, że zamienił siekierkę na kijek, bo na zachodzie jest pod tym względem teraz nawet gorzej. Szczerze mówiąc, ja na jego miejscu też bym się zdenerwował. A chodzi tutaj przede wszystkim o obecnie uchwalane prawo na szczeblu unijnym, nakazujące komunikatorom internetowym udostępnienie służbom danych umożliwiających im wchodzenie na konta poszczególnych użytkowników bez niczyjej zgody. Do tej pory potrzebne było pisemne podanie i szereg papierologii, które będzie można robić Teraz będzie można robić to bez żadnego trybu. Tym samym komunikatory już nie będą prywatne. Twórcy Signala zapowiedzieli już wyjście z krajów Unii Europejskiej. Durow jest uziemiony teraz we Francji, więc nawet jakby teoretycznie się zdecydował na taki krok, to by zapewne wyskoczył następnego dnia z balkonu. Więc jedyne, co teraz może zrobić, no to właśnie tego typu wpisy. Szef niemieckiego wywiadu twierdzi, że pełnoskalowa wojna z Rosją jest możliwa w każdej chwili. I w sumie on nawet nie kłamie, pełnoskalowa wojna jest możliwa z każdym krajem na ziemi. A jakby tak popuścić wodzom fantazji, to i wojna z kosmitami również. Bowiem każde zdarzenie o prawdopodobieństwie wyższym niż zero procent jest technicznie możliwe. Pytanie, na ile jest ono prawdopodobne. W ogóle w jego wypowiedzi widzę też pewien taki malutki, powiedzmy, szwindel tak z niemieckiego. Mianowicie on stwierdził, że wojna nie musi wybuchnąć w dwudziestym dziewiątym. Tak jakby wojna w tym roku była już jakimś faktem autentycznym.
Mało kto zwróci zapewne na ten szczegół uwagę. To jest taki, można by powiedzieć, przekaz podprogowy. Do czego on ma służyć? Nie wiem. Miejmy nadzieję, że tylko do straszenia celem wydębienia większej ilości pieniędzy od niemieckiego podatnika. Rząd niemiecki, tak a propos, już chce z powrotem sprzedawać broń Izraelowi, a embargo zostało przez nich narzucone ze dwa miesiące temu. No to trzeba powiedzieć, że się nabojkotowali. Wiadomo, broń to pieniądze, a trzeba pamiętać, że to Niemcy wymyśliły koncept kompleksu militarno-przemysłowego. Choć umówmy się, podobną postawę będziemy zapewne teraz widzieć również i u części innych państw tak zwanego Zachodu. Pieniądz nie śmierdzi, zwłaszcza jeżeli teraz część osób odpuści, no bo przecież jak mówi zresztą sam Trump, wojna się skończyła. A propos, to dzisiaj mieliśmy wymianę jeńców. Przyznam szczerze, że wyszła wyjątkowo sprawnie. Po tym mieliśmy przemówienie Donalda w Knesecie, a potem wielką ceremonię w Egipcie, mimo że to nadal tylko zawieszenie broni. Co ciekawe, na uroczystość Netanyahu jednak nie pojechał, a to za sprawą szefa autonomii palestyńskiej. Bibi stwierdził, że albo on, albo Abbas, no i wszyscy wybrali Abbasa. No coś czuję, że nie o to premierowi Izraela chodziło. W każdym bądź razie na tę chwilę czekają nas kolejne negocjacje. Trzeba pamiętać, że obie strony się zgodziły na razie na jeden punkt z Trumpowego planu, a jest ich ze dwadzieścia. Jak dla mnie to okienko na zadymy to Izrael ma do czasu prawyborów do kongresu w Stanach, które to zaczynają się na wiosnę. Także jeszcze parę miesięcy będzie. Żeby było śmieszniej, to mieliśmy już całą wielką ceremonię podpisania rzekomego pokoju, mimo że ani Izrael, ani strona palestyńska póki co nie zgodziły się na nic więcej niż zawieszenie broni i wymianę jeńców. Ale wiadomo, jak to z Trumpem jest, gęba duża, rączki małe. dwudziestoośmioletni korespondent z Gazy Saleh Al-Jafari został zastrzelony przez, Izra- przez proizraelskich bojowników palestyńskich. Tak dobrze słyszycie, o ile ta regularna pejsata armia odeszła już ze strefy Gazy, tak pozostały tam jeszcze tysiące arabskich formacji, że tak powiem, sprzymierzonych. Część formalnie reprezentuje autonomię palestyńską, ale mamy też tam chociażby państwo islamskie, czy kilka klanów Beduinów z pustyni Negev, którzy w zasadzie od samego założenia Izraela pełnili rolę najemników dla pejsatych. W każdym bądź razie ja obstawiam, że nowym, powiedzmy, pomysłem na prowadzenie tej wojny jest właśnie użycie do tego wszelkiej maści arabskich najemników, coś takiego jak było z Syrią, a zwłaszcza, że w sumie większość samych państw arabskich nie ma nic przeciwko zmianie władzy w Gazie. Trzeba powiedzieć, że taką zmianą władzy rękami samych Arabów to Mossad już przeprowadził swego czasu w dwutysięcznym roku, gdzie do władzy doszedł wtedy właśnie sam Hamas. Z tym, że Fatah to wtedy oddała władzę praktycznie bez żadnego wystrzału.
Natomiast na tę chwilę Hamas już przystąpił do czystki wszelkich arabskich elementów prosyjonistycznych, biorąc pod uwagę, że ze wsparciem lotnictwa, artylerii i sił pancernych nie udało mi się Palestyńczyków pokonać, no to wątpię, żeby zwykła piechota dała radę to uczynić, nawet ze wsparciem logistycznym i wywiadowczym. Wielka fuzja pejsatych mediów w Stanach na tę chwilę została wstrzymana. David Ellison, syn prezesa Oracle i czołowego syjonisty Ameryki, miał bowiem przejąć Warner Brothers, A ma on już pod sobą koncern Skydance Paramount, właściciela chociażby słynnej wytwórni filmowej czy stacji C B S. Jak się okazało, poszło, a jakże o pieniądze, gdyż akcjonariusze chcą jeszcze większą stawkę za akcję. Do tej pory pejsaty Deep State miał zapłacić czterdzieści pięć miliardów dolarów, plus płacić wszystkie długi firmy, to jest następne trzydzieści miliardów, co daje nam łącznie siedemdziesiąt pięć miliardów dolarów. Na tę chwilę jednakże akcjonariusze chcą kolejnych dziesięciu za samą firmę, co już czyniłoby to przejęcie największą e, fuzją w branży, w branży medialnej w historii. W sumie jak pejsatym jest ta firma tak koniecznie potrzebna, no to niech płacą, ja też bym się targował. Dla nas jest to o tyle ważne, że Warner Brothers. Discovery jest właścicielem T V N-u. I to też jest trochę śmieszne, no bo ta spółka większość mediów, jaki posiada, no to są media ideologicznie bardziej na lewo i do Trumpa no tak bardzo mocno średnio nastawione, no, a sama rodzina Ellisonów ma być jego sojusznikami. I to się jedno z drugim trochę gryzie jak dla mnie. Już to widzę, jak widzowie C N N z dnia na dzień będą się przestawiać z nienawiści do Trumpa do jego uwielbienia, bo to, że pracownicy to tam zmienią swoje poglądy o sto osiemdziesiąt stopni, to akurat pewne. No ale ludzie nadal mają wybór i zawsze mogą przełączyć kanał. Teoretycznie można by to załatwić trochę bardziej subtelniej, no ale to nie jest coś, z czego to środowisko około Trumpowe jest znane. A propos, to Donald Trump właśnie wezwał do zwolnienia z Microsoftu Lisę Monaco, która to jest szefową do spraw relacji międzynarodowych w tejże firmie. Była też swego czasu doradcą do spraw bezpieczeństwa Obamy i prokuratorką generalną. To, o czym, o czym praktycznie nikt tutaj natomiast nie mówi, to to, że jest też odpowiedzialna za zerwanie współpracy tej firmy z Izraelem. I to jest prawdziwy powód, dla którego Trump ma z nią problem, umówmy się. Ale Trump ma też ostatnio problemy ze zwalnianiem ludzi. Nie był w stanie wypierdzielić komika ze stacji, której właścicielem jest jego sprzymierzeniec, no to co dopiero startować do takiego Microsoftu. Sam prezes też zresztą jest ostatnio atakowany przez pejsaty, chociażby za to, że jest Hindusem. Ktoś tutaj nie lubi konkurencji, jak widać. Po tym, jak kwestia Gazy została chwilowo zamknięta, syjoniści będą teraz walczyć z wrogiem wewnętrznym, zwłaszcza w Stanach właśnie. Jak już jesteśmy przy pejsatych firmach, to Google mają wąty teraz do Australii, która wprowadza nowe prawo. Dzieci poniżej szesnastego roku życia mają zakaz zakładania kont na mediach społecznościowych.
Oczywiście Google twierdzi, że to nie ma sensu, a nawet zwiększy niebezpieczeństwo w sieci, bo dzieci będą korzystały z mediów anonimowo, a teraz na takim YouTube jest wersja dla dzieci, która ich chroni przed całym złem tego świata. No YouTube Kids i tym podobne to jest zasadniczo żart, natomiast o ile zazwyczaj nie jestem jakoś bardzo za zakazami, to tutaj może to paradoksalnie właśnie zadziałać, bo nie chodzi o to, że dzieciaki nie będą miały fizycznie możliwości wchodzenia na media społecznościowe, bo to one sobie spokojnie obejdą. Tylko tu chodzi o kasę z reklam. Nikt nie będzie zawierał kontraktu reklamowego z influencerem tworzącym treści dla dzieci w kraju, gdzie dzieci nie mogą ich formalnie oglądać. A umówmy, a umówmy się, duża część tego tak zwanego kontentu, no to jest tworzona dla kasy. Australia to tutaj akurat trochę zły przykład, no bo tam językiem dominującym jest angielski, więc oni, można by powiedzieć, dzielą jeden rynek z resztą anglosfery, ale w takiej Polsce jakby teraz wprowadzili podobne prawo, to te wszystkie Frizy, Timi X i inne tałatajstwo by zwyczajnie w świecie przestało istnieć. I oczywiście treść będzie się tam nadal pojawiać, również i taka dla młodszej widowni, ale bez pieniędzy albo ze zmniejszoną mocno ilością pieniędzy, no nie będzie już takiego ciśnienia, że tak powiem. Ludzie, co tworzyli kał dla kasy, zwyczajnie w świecie się wyniosą, a to już będzie zawsze jakiś krok naprzód. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mój projekt finansowo, to y, zbiórkę macie w komentarzu pod filmem, podobnie jak, jak wszystkie artykuły użyte przy produkcji tegoż filmu. Jeśli oglądacie na telefonach, to bardzo bym prosił o, o podbicie filmu. A jeśli macie własne przemyślenia, to reszta komentarzy jest wasza. Dziękuję.